Kiedyś mój dom tętnił życiem 24 godziny na dobę. Moi synowie Sebastian i Patryk wypełniali każdą sekundę mojego dnia. Dziś Sebastian czeka na swoje pierwsze dziecko, a ja oswajam się z myślą, że będę <laughs> babcią. Dom nagle zrobił się cichy, a lęk tylko na to czekał, żeby się wprowadzić. Ale wiecie, co zrobiłam? Znalazłam nowych podopiecznych. Te ptaki za oknem i moje axolotls to teraz moje małe dzieci. To one dają mi równowagę, kiedy dom pustoszeje. Jeśli czujesz, że twój życiowy kołowrotek się zatrzymał i nie wiesz, co dalej, mam dla ciebie historię o nowym początku. Kliknij żółte serduszko na dole i zobacz, jak zwierzęta stały się moimi najlepszymi antydepresantami. Pa, pa!